Budżet obywatelski. Niewątpliwie jest to jedna z najciekawszych inicjatyw, jakie zostały wprowadzone w naszym mieście na przestrzeni ostatnich lat. Aktualnie trwają prace nad drugą edycją budżetu. W związku z tym zaprosiliśmy do naszego studia Andrzeja Wiekierę, autora jednego ze zwycięskich projektów zeszłorocznej edycji, oraz Michała Latosa, rzecznika Urzędu Miasta i Gminy Olkusz. Panowie, no niewątpliwie można już powiedzieć, że budżet obywatelski jest sukcesem w naszym mieście, natomiast jak to przy okazji takich dużych projektów nie obyło się bez pewnych komplikacji. I może od tego zacznijmy. Michał, może ty się wypowiesz na ten temat, bo coraz częściej pojawiają się głosy, że niektóre projekty są zagrożone i mogą nie zostać zrealizowane. Jakie jest wasze stanowisko jako urzędu na ten temat?
Znaczy, tu chciałbym od razu powiedzieć, że te wszystkie doniesienia o zagrożeniu tych projektów, że mogą zostać niezrealizowane, są zdecydowanie przesadzone. Wszystkie projekty zostaną zrealizowane, nie ma takiej możliwości, żeby któryś z nich nie powstał. No, nawet nie przewidujemy takiej możliwości. Mamy jeszcze czas. Przypominam, że jest to budżet obywatelski roku 2015, rok 2015 jeszcze mamy, także jest dopiero połowa października.
Nadal trwa.
My nadal pracujemy. Większość zadań już jest na takim etapie, który pozwala na optymizm mówiący, że no, uda się do końca roku je zrealizować, te wszystkie projekty.
Czyli nie ma jakichś większych niebezpieczeństw, aczkolwiek jeżeli chodzi o ramy czasowe, zostawiacie sobie jakiś bufor, tak?
Znaczy, tu nawet nie chodzi o bufor, bo kwestia jest też taka, że w przypadku każdej inwestycji mogą się przydarzyć jakieś zupełnie nieprzewidziane okoliczności.
Losowe zdarzenia.
No, wiele razy się zdarzało na terenie całej Polski, że akurat, no nie wiem, wykonawca rozpoczyna roboty i nagle bez żadnej przyczyny okazuje się, że wykonawca bankrutuje. My staramy się unikać takich wykonawców, unikać takich sytuacji, no ale proszę też zrozumieć, są takie sytuacje, których się nie da w 100% przewidzieć. No i też je musimy brać pod uwagę i gdzieś tam po cichu o nich myśleć, aczkolwiek jeszcze raz chcę podkreślić, jesteśmy dobrej myśli, wszystkie projekty będą zrealizowane do końca roku.
Andrzej, to może teraz pytanie do Ciebie. Jesteś autorem jednego ze zwycięskich projektów. Powiedz, co w tej walce właśnie o ten rezultat, co według Ciebie było dobre, natomiast na jakich etapach napotykałeś problemy, przeszkody i co powinno się zmienić, żeby tegoroczna edycja była lepsza według Ciebie?
Generalnie co do konkretnych etapów i wszelkich obaw, też były obawy. Mój projekt był wymieniany jako ten zagrożony. Owszem, Było to dłużej niż pewnie planowaliśmy pierwotnie, natomiast kwestia faktycznie problemów była taka, że chociażby stojaki, które miały być w strefie rynku i okolic, to jest strefa jakaś tam zabytkowa pod opieką konserwatora małopolskiego i tutaj wszelkie zmiany źdźbełka i wszelkie zmiany muszą być zaakceptowane, omapowane i tak dalej, więc tutaj nam wyszło wiele dodatkowych kosztów, jeśli chodzi o tą mapę i też to się przeciągnęło czasowo, bo musiało być tak, z zachodu i też tak, biegania i czasu po prostu sporo zajęło.
Przede wszystkim zachodu troszkę więcej.
Natomiast no, muszę przyznać, że mój projekt chyba, jak to stwierdziła strona urzędu, znaczy pracownik z urzędu, że najprawdopodobniej jeden z bardziej skomplikowanych, ponieważ stojaki były w ponad 100-160, biorąc pod uwagę szkoły w lokalizacjach i praktycznie w każdym miejscu byliśmy osobiście, sprawdzaliśmy, mierzyliśmy, trzeba było jeszcze raz sprawdzić na pewno stan własności działek, czy mamy do tego prawo jako gmina. I też z tym wszystkim zmieścić, ustalić, jeszcze raz przyklepać wzór stojaka, jego parametry, więc tutaj tego wszystkiego było. No ja osobiście miałem problem z tym, że to był, że wszystkie realizacje, konsultacje musiały być w trakcie dnia, jakby w godzinach pracy, więc tutaj było trochę kombinowania i działań w tym temacie. Natomiast jak dla mnie na przyszłość, to co tutaj trochę w tym roku też nie wyszło, żeby głosować znacznie wcześniej, żeby ta cała procedura wyruszyła znacznie wcześniej, byłoby to dobre zarówno dla mieszkańców, jak i dla samego urzędu, ponieważ no jakby na przykładzie innych miast większość de facto już jest po głosowaniach we wszystkich, nawet pierwsze głosowania odbywały się w czerwcu, jak w Krakowie, a ostatnie w okolicach tak naprawdę listopada już będą znane wyniki w Dąbrowie Górniczej. I tu jest taki problem, że tak naprawdę urząd sobie zabiera trochę czasu na realizację tych zadań, co jakby odbieramy dzisiaj, także już pojawiają się artykuły, które są zainteresowane czasem realizacji tych zadań i mimo że one będą w tym roku, bo stojaki się pojawią, to one się pojawią w grudniu, gdzie będą miały mniejszą użyteczność niż jakby się pojawiły we wrześniu czy sierpniu.
Ale zostaną na następne lata, także tutaj...
Tak, tak, ale będą, tak, no stojaki już wypracowaliśmy takie stojaki, że one będą na lata, tak.
Dokładnie. Zresztą tak jak rozmawialiśmy wcześniej, Kraków może i ma wcześniejszy ten etap głosowania, ale w porównaniu z Olkuszem i tak ma dużo, dużo większe opóźnienia i...
Tak, no jest na etapie takim, że ma problemy z realizacją właśnie też na ten rok 2015, mimo że w większości zadań tych istotnych i nawet na tym etapie są wątpliwości, czy one w ogóle powstaną, ponieważ teraz się zrodziły jakieś tam zastrzeżenia, wątpliwości co po niektórych projektów.
Także tutaj nie ma takiej idealnej zasady, że na pewno Głosowanie rozpoczęte nieco później zaważy na tym, że projekty upadną. Przykład Krakowa, który ja nawet nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale Kraków ma jeszcze problemy z zadaniami z ubiegłej edycji budżetu obywatelskiego, więc to już jest w ogóle taki przykład skrajny. Jeśli chodzi, może po kolei się odniosę, Andrzej, do tego, co powiedziałeś. Jeśli chodzi o tę pracę przy akurat Andrzeja projekcie, przy różnych projektach, to wychodzi bardzo fajna cecha budżetu obywatelskiego, mianowicie taka edukacja społeczeństwa. Już Andrzej może powiedzieć, że inwestycje ze środków publicznych, i tak jest w całym kraju, to nie jest takie proste zadanie, że przychodzi się na kolanie, pisze się pewien projekt, parę minut, wchodzi wykonawca, załatwione. No tak nie jest. To jest pieniądz publiczny, który trzeba wydatkować bardzo odpowiedzialnie, rzetelnie.
To jest proces długi.
No i to jest dokładnie proces. Także tym bardziej, że tu wchodzą jeszcze różne uzgodnienia. To jest fajne w budżecie obywatelskim, że mieszkańcy też się tego troszkę uczą, jak wygląda inwestowanie i to pozwala tak trochę rzetelniej spojrzeć na ogólnie pracę samorządu. Jeśli chodzi z kolei o ten termin, faktycznie można nawet mówić, że mogliśmy to zrobić wcześniej. Mogliśmy, aczkolwiek my się budżetu obywatelskiego nadal uczymy. Pierwsza edycja była sukcesem, jednak konsultacje, które odbyliśmy po pierwszej edycji budżetu obywatelskiego, pokazały nam, jak wiele jeszcze jest do poprawy. I w tą poprawę drugiej edycji budżetu obywatelskiego chcieliśmy włączyć jak najszersze grono osób, które uczestniczyły w kolejnych procesach pierwszej edycji, które chciałyby uczestniczyć. Stąd też ankieta ewaluacyjna całego procesu. My te wszystkie głosy analizowaliśmy. Chcieliśmy wypracować takie stanowisko, które odpowiadałoby na większość, bo nie da się odpowiedzieć na wszystkie uwagi ankietowanych, ponieważ one się bardzo często wzajemnie wykluczały, ale na większość tych uwag, tak aby tą drugą edycję budżetu obywatelskiego przygotować jak najlepiej w kontekście naszej gminy, bo też trzeba zwrócić uwagę na to, że każda gmina, każdy samorząd jest troszkę inny. Zasady, które idealnie sprawdzają się choćby w Krakowie, niekoniecznie się muszą sprawdzić w Olkuszu. My mamy duże osiedla, małe osiedla, duże sołectwa i malutkie sołectwa. Musieliśmy jakoś tak popracować, aby te szanse na zwycięstwo gdzieś wyrównać, tak żeby każde sołectwo mogło wygrać, tak żeby to wszystko się odbywało sprawiedliwie, oczywiście z pełną taką konkurencyjnością między tymi poszczególnymi zadaniami. Nie chcieliśmy tego zatracić, ale tak, żeby to było sprawiedliwie w kontekście właśnie tych różnic między poszczególnymi sołectwami, osiedlami.
Dobrze, w takim razie porozmawialiśmy o tym, jak było, to może teraz pokrótce przytoczysz nam założenia tegorocznego, znaczy przyszłorocznego tak naprawdę budżetu obywatelskiego. Jakie będą zasady, jakie są takie główne zmiany w stosunku do tej pierwszej edycji?
Tych zmian jest sporo i to naprawdę sporo w porównaniu do pierwszej edycji. One wynikają właśnie z tych wszystkich konsultacji, które prowadziliśmy. Główną zmianą no to jest zwiększenie puli na wszystkie zadania, będzie to 1 200 000 złotych, także no już całkiem fajna suma. Ale tutaj wprowadziliśmy taką dużą różnicę w kontekście do pierwszej edycji, mianowicie podzieliliśmy całą pulę na trzy takie mniejsze pule. Pierwsza pula 700 tysięcy złotych będzie przeznaczona na wszystkie zadania o wartości od 50 do 100 tysięcy złotych. Druga pula 300 tysięcy złotych będzie na te zadania o wartości od 25 tysięcy do 50 tysięcy złotych oraz ostatnia pula 200 tysięcy złotych na te najmniejsze zadania do 25 tysięcy złotych. Ta zmiana, w dodatku wprowadziliśmy jeszcze jedną zmianę, bardzo istotną, mianowicie głosy ważone. Każdy głosujący mieszkaniec, oddając swój głos na 1, 2 bądź 3 projekty, bo to zachowaliśmy, wskaże, który dla niego jest najważniejszy. I na przykład pierwszy projekt będzie punktacja tego projektu mnożona razy 3, drugi projekt razy 2, ten głos będzie mnożony, trzeci projekt będzie pojedynczy głos. Zestawienie właśnie tego podziału na trzy pule oraz wprowadzenie tych głosów ważonych ma na celu właśnie zwiększenie szans dla tych mniejszych osiedli. My nie mówimy od razu, że na pewno małe osiedla zwyciężą. Tu nadal będzie trzeba wystąpić w tym konkursie, nadal trzeba będzie w pewien sposób zabiegać o głosy, aczkolwiek szanse będą sporo większe. Tym bardziej, że w porównaniu do pierwszej edycji dzięki temu przynajmniej 21 projektów uzyska finansowanie z budżetu miasta. To jest takie najważniejsze. Jest sporo innych zmian. Będą mogły brać udział już osoby w budżecie obywatelskim, będą mogły brać udział osoby od 16 roku życia. Wcześniej musiały być to osoby pełnoletnie. Tu już taki ukłon w stronę osób młodszych, które mają świetne pomysły i które chcą również budować przestrzeń publiczną. No, jeszcze jedna taka bardzo ważna zmiana. To jest budżet obywatelski, więc chcieliśmy jak najbardziej wyjść do obywateli, a zatem zostanie powołany specjalny zespół do spraw budżetu obywatelskiego, który będzie nadzorował poszczególne etapy prac nad budżetem obywatelskim. Ten zespół wcześniej składał się z przedstawicieli Komisji Budżetowej. Tutaj już będzie troszkę inaczej, mianowicie Włączymy w pracę tego zespołu mieszkańców. Już niedługo w prasie ukaże się ogłoszenie, w którym zachęcimy mieszkańców do składania swoich kandydatur do zespołu do spraw budżetu obywatelskiego, tak aby mieszkańcy mogli brać udział czynny w każdym kolejnym etapie i właśnie to ma temu służyć. 5 mieszkańców zyska taką możliwość, aby nadzorować, patrzeć na ręce, wnosić swoje uwagi, tak aby ten budżet obywatelski właśnie był jak najbardziej obywatelski.
A ja jeszcze dopytam o pewną sprawę z racji tego, że zawsze kiedy są zwycięzcy, pojawiają się też osoby, które czują się poszkodowane. W trakcie zeszłorocznej edycji była taka sytuacja, kiedy część osób walczących o projekty chodziła od domu do domu, mówiąc kolokwialnie, już z wypełnionymi kartami i to wzbudziło pewne wątpliwości wśród części też i radnych. Jak ta kwestia zostanie rozwiązana w tym roku?
Tak. Była to kwestia, którą też przedyskutowaliśmy. Zrezygnowaliśmy z możliwości pobrania karty do głosowania, drukowania, czy to na domowych drukarkach. Nie będzie również możliwości wynoszenia większej liczby kart z punktów do głosowania. Jedyną możliwością zagłosowania to będzie przyjście osobiście do punktu do głosowania albo głosowanie internetowe.
Albo przez internet.
Z kolei,
A ile będzie punktów do głosowania w takim razie? Czy to będzie jeden punkt, czy kilka?
to znaczy tutaj, nie, właśnie do tego zmierzałem.
Mhm.
My wiemy, że to będzie pewne utrudnienie, jeśli chodzi o dostępność tych punktów do głosowania, więc postaramy się i na pewno tak będzie, żeby tych punktów głosowania było jeszcze więcej niż w edycji ubiegłej. W poprzedniej edycji były to punkty do głosowania w takich miejscach publicznych typu biblioteka, filie bibliotek. Tutaj postaramy się rozszerzyć te punkty do głosowania choćby o szkoły. Będziemy rozmawiać z dyrektorami tak, aby udostępnić jak najwięcej placówek, do których ktoś będzie miał możliwość przyjścia i tak, żeby miał jak najbliżej. Chcielibyśmy, żeby na każdym osiedlu, w każdym sołectwie był przynajmniej jeden taki punkt do głosowania.
No dosyć ciekawe rozwiązanie, szczególnie jeśli chodzi o te szkoły z racji tego, że będzie można głosować od 16 roku życia, więc też ci uczniowie będą mieli dość blisko. Na koniec jeszcze pytanie do Ciebie, Andrzej. Jakieś pomysły na tą edycję? Będziesz walczył z jakimś kolejnym projektem, czy też dasz wykazać się innym?
Znaczy, jeszcze ja pozwolę się odnieść do tych zmian, które jakby zasadniczo cieszą. Jakby cieszy to, że konsultacje zostały wykonane i wydaje się, że dobrze i że też podglądamy inne miasta i wyciągamy wnioski od nich. Bo na przykład w Skierniewicach pierwsza edycja budżetu obywatelskiego nie miała górnych limitów dla poszczególnych projektów i był taki kłopot, że jeden projekt praktycznie wygrał na 1 milion i tak, wyeliminował wszystkie i był
I wyeliminował wszystkie pozostałe.
Zabiera całą pulę.
de facto Zorganizowany jeden. Tutaj jeszcze to rozdrobnienie powoduje, że nawet te mniejsze, które często są bardziej zauważalne i bardziej potrzebne w małych społecznościach, które raz, że przyniosą fajne zmiany, a dwa, że to takie namacalne, bo w związku z realizacją tego budżetu, natomiast co istotne właśnie będzie wymuszało zmobilizowanie się samych mieszkańców i zachęcenie i zrobienie dobrego projektu, który przekona większość. Też fajnie, że młodsi będą mogli głosować i po pierwsze zgłaszać te projekty, co jakby warto zauważyć. Natomiast co do budżetów, już wiem, że się pojawiają pomysły gdzieś tam wśród Olkuszan. Myślę, że będzie parę ciekawych uwag. Ja na pewno mam jeden pomysł, znaczy jeden pomysł. Mam pomysł, niestety trzeba też przeselekcjonować, natomiast pomysłów mam wiele, ale myślę, że jedna propozycja na pewno będzie zgłoszona wokół rowerów. Natomiast wiem, że pewnie pojawią się jakieś place zabaw, znowu pojawią się coś z rolkami, zgaduję, podejrzewam. I też, co warto zauważyć,
Okej, no to w takim razie dziękuję Wam za tą rozmowę, dziękuję Wam za informacje. Pozostaje nam czekać na rozpoczęcie się już tej całej procedury.
Już się rozpoczęła tak naprawdę od 12 października. Można zgłaszać swoje projekty, do czego serdecznie zachęcamy, zapraszamy do aktywnego udziału. Mam nadzieję, że druga edycja Budżetu Obywatelskiego również spełni Państwa oczekiwania.
Zapraszamy serdecznie. Wszelkie informacje są na jednej kartce A4. Formularz jest prosty, nie wymaga dużo wypełniania. Zgłaszajcie, aktywizujcie się, będzie się coś działo, będzie się więcej działo.
W takim razie nie pozostaje mi nic więcej do dodania. Dziękuję jeszcze raz Andrzej Wiekiera, Michał Latos i Jakub Wita, Przegląd Olkuski. Do widzenia.